Proszę Państwa, napięcie rośnie. No i teraz mam zaszczyt prosić pana przewodniczącego naszej kapituły o odczytanie dyplomu dla naszego laureata, a pana Jana Małka mam zaszczyt prosić o wręczenie nagrody.
Szanowni Państwo, miło mi oznajmić, ogłosić, że laureatem tegorocznej Nagrody Literackiej imienia Józefa Mackiewicza został Marek Aleksander Cichocki za książkę Północ i Południe, wydaną przez wydawnictwo Teologia Polityczna. Gratuluję serdecznie.
Brawa dla laureata. Jedną ręką nie można tego wszystkiego unieść. Proszę Państwa, bardzo proszę pana profesora Macieja Urbanowskiego o wygłoszenie laudacji książki nagrodzonej.
Dziękuję bardzo. Wydany w roku dwa tysiące osiemnastym zbiór Północ i Południe jest świetnym ukoronowaniem dotychczasowej aktywności pisarskiej Marka Cichockiego. Nasz laureat ma już przecież spory i znakomity dorobek, na który składają się chociażby takie książki jak Ciągłość i Zmiana albo Porwanie Europy, które chwalono za wychodzenie poza poziom stereotypów i łatwej retoryki, unikanie rozpowszechnionego w Polsce myślenia życzeniowego i przywracanie właściwych proporcji w rozważaniach nad europejską myślą konserwatywną.
Północ i południe każe te pochwały powtórzyć i dodać do nich nowe, na przykład te, które podkreśliłyby literackie walory pisarstwa Cichockiego. Podtytuł nagrodzonej przez nas książki brzmi skromnie: Teksty o polskiej kulturze i historii. Tymczasem czytelnik po lekturze pierwszych paru stron od razu się przekona, że ma do czynienia z eseistyką najwyższych lotów, świetnie kontynuującą tradycję nurtu, który Czesław Miłosz określił niegdyś mianem polskiej szkoły eseju. Co byłoby znakiem rozpoznawczym tego nurtu? Przede wszystkim głębokie osadzenie w tradycji klasycznej, umiejętnie łączone z autobiografizmem, a do tego il storicismo polacco, czyli zmysł historiozoficzny, zwykle o zabarwieniu pesymistycznym, a nawet katastroficznym. Polacy piszą zwykle eseje dla Kasandry, bo sami takimi Kasandrami po trosze są. Nie inaczej jest z eseistyką Cichockiego. Autor Północy i Południa rzeczywiście pisze o polskiej kulturze i historii, ale czyni to mając na podorędziu między innymi Arystotelesa, świętego Augustyna, Tomasza Manna, Tomasza Sternsa Eliota oraz własne doświadczenia, z którymi od czasu do czasu się z nami dzieli. Tak jest na przykład w eseju Rzymska Forma, zaczynającym się od wspomnienia ze spotkania z Sloterdijkiem w rzymskiej siedzibie Instytutu Goethego. Tak jest w eseju Smoleńsk, Ziemia Przeklęta, zaczynającym się osobistym wyznaniem, cytuję, bardzo długo bałem się wschodu. Świetne, zaskakujące, ale i sugestywne są przywołania pisarzy, zdawałoby się dalekich sobie, na przykład Manna w szkicu o klaczce zatytułowanym Niemieccy hegemonii. Cichocki imponuje wiedzą o historii i kulturze, ale gdy trzeba, pomaga sobie wyobraźnią, kreśląc na przykład scenę spotkania Jarosława Iwaszkiewicza z Ferdynandem Goetlem w Stawisku jesienią roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Język północy i południa jest klasyczny, precyzyjny, klarowny, wyważony, ale i obrazowy, jak wtedy, gdy powstanie Królestwa Piastów porównane zostanie do wybuchu supernowej, a drukarnia Zamoyskiego do Twittera. Esej stawia pytania, twierdził dawno temu Bolesław Miciński, i tak też czyni Cichocki, którego wywody pełne są pytań, a nawet całych ich serii. To daje czytelnikowi poczucie, że jest uczestnikiem bardzo intensywnej pracy intelektualnej, że obcuje z myślą żywą. Pochwalę wreszcie kompozycję tych tekstów o polskiej kulturze i historii. Autor pozwala sobie często na efektowne, ciekawe dygresje. Rozwija wątki jakby poboczne, które ostatecznie okazują się niezbędne, jak jest z historią warszawskiego mostu w rzeczy o Czarnym Kanclerzu. Buduje więc całość przemyśle skonstruowaną, pewną wewnętrznego ładu. Taki jest zresztą cały tom. Tu panuje porządek chronologiczny i problemowy. Od świętego Wincentego Kadłubka do Jarosława Iwaszkiewicza i Juliana Klaczki. Tak biegłaby marszruta tej książki przewodnika, kreślącej dla nas sekretną mapę Europy. Z tą zaś mapą odbywamy podróż od tytułowych północy i południa, a potem na wschód, do Smoleńska i do Niemiec roku tysiąc osiemset czterdziestego ósmego.
O co jednak chodzi z tą północą i południem, ktoś słusznie zapyta. Czy nasze jury uwiodły literackie smaczki, doda ktoś inny. Przechodzę więc od razu do równie dla nas ważnej, a trochę już przecież zaznaczonej intelektualnej doniosłości oraz aktualności książki Marka Cichockiego. Tytuł sygnalizuje jeden z jej kluczowych tematów i zarazem postulatów, bo mówimy tu o zbiorze esejów, które należy czytać jako manifest polityczny, geopolityczny i geokulturowy zarazem. Słowo geokulturowe to jest wynalazek naszego jurora profesora Dybciaka. To kryje się za tytułem nagrodzonej dzisiaj książki. Jest ona sugestywną próbą przekonania nas, iż nasza polska tożsamość, nasza polska forma kształtowały się na osi północ-południe, osi geograficznej, ale przede wszystkim cywilizacyjnej. Południe oznacza tu dziedzictwo rzymskie, a więc antyczne, i włoskie, a więc chrześcijańskie, którym zawdzięczamy nasze jestestwo, jakby powiedział Mochnacki, naszą formę, jakby powiedział Gombrowicz, czyli podmiotowość i zarazem wielkość. Gdy zaczęliśmy się odwracać od południa i definiować siebie wedle osi wschód-zachód, nasza forma słabła. Forma polska i zarazem rzymska, albo raczej polska, bo rzymska. A wraz z tym stawaliśmy się bezbronni wobec chaosu i pustki płynących do nas i na nas ze wschodu i zachodu. Jak to napisał cytowany przez laureata Gałczyński, cytuję: najlepiej się powieszę, wietrzyk mnie pokołysze, raz na wschód, raz na zachód, das ewig polnische. Bardzo tu upraszczam wyrafinowane i wielowątkowe wywody Cichockiego, który je snuje na kanwie arcyciekawej, od, odkrywczej egzegezy dzieł Wincentego Kadłubka, Jana Zamoyskiego, Teodora Parnickiego, Jarosława Iwaszkiewicza czy Juliana Klaczki. Refleksja metapolityczna zazębia się tu o uwagi natury teologicznej, filozoficznej, historiozoficznej i kulturowej. Zarazem nie jest to tom akademicki. Wszystko to brzmi niezwykle współcześnie, jest więc dramatycznie aktualne. Kwestie tożsamości Polaków i, to, i fundamentu, na którym należy budować państwo polskie. Potrzeba politycznego mitu, doświadczenie kryzysu Europy, krach myśli liberalnej, barbarzyńcy u bram. To wszystko było palącym zagadnieniem dla bohaterów esejów Cichockiego i to wszystko jest palącym zagadnieniem dla nas. Autor Północy i Południa pyta, a odpowiedzi znajduje je w przeszłości, która rzeczywiście jest tylko cokolwiek dalej. Za Gombrowiczem stawia też Cichocki tezę, że w wieku osiemnastym Polska wypadła z własnej formy, że to było przyczyną naszej katastrofy, z której ciągle się podnosimy. Ale też, jak słusznie zauważył Andrzej Waśko w Arkanach, Północ i Południe jest książką antygombrowiczowską. Sygnalizuje bezpowrotne zerwanie z dogmatem walki z formą. Jest apelem o przemianę Polaków w ludzi formy, ludzi w formie silnej i zdecydowanej, która to forma oznacza, tu cytuję autora, zdolność nawrócenia się ku dobru i umiejętność pozytywnego kształtowania rzeczywistości.
Przyznajemy więc tegoroczną nagrodę książce wybitnej literacko, doniosłej intelektualnie, a przy tym politycznej w najlepszym tego słowa znaczeniu, kontynuującej wielkie tradycje polskiej prozy politycznej, której w północy i południu przykładami są wspomniani już kilkakrotnie Klaczko, Zamoyski, Kadłubek. To chyba też tłumaczy, dlaczego do Marka Cichockiego trafia laur, którego patronem jest Józef Mackiewicz, wybitny pisarz polityczny i znakomity eseista jednocześnie. Jego nazwisko nie pojawia się wprawdzie na kartach nagrodzonej książki, ale sądzę, że autor Drogi donikąd czytałby Północ i Południe z ciekawością, uznaniem, przyjemnością, ale też pewnie cza- czasem z irytacją. Nie wiem, czy zgodziłby się z tezami Cichockiego na temat pustki, jaka nam zagraża ze strony Niemiec, czy akceptowałby uwagi o duchowości prawosławia i Rosji, która jakoby od ekstatycznego pragnienia świętości prowadzi do świadomego oddania się absolutnemu złu. Przypuszczam za to, że Mackiewiczowi spodobałoby się to, co Cichocki pisze w esejach Rzymska Forma oraz Smoleńsk Ziemia Przeklęta na temat Katynia i barbarzyństwa komunizmu. Spodobałaby się mu też zapewne rozległość geokulturowej wizji, jaką roztacza przed nami autor Północy i Południa, a także jego przywiązanie do wolnościowej, republikańskiej tradycji pierwszej Rzeczpospolitej. To kolejne ważne powody, dla których wręczyliśmy tegoroczną Nagrodę Literacką imienia Józefa Mackiewicza Markowi Cichockiemu. Dziękuję i gratuluję jeszcze raz.
Bardzo proszę pana Cichockiego o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, chciałem przede wszystkim, to oczywiste, podziękować kapitule nagrody imienia Mackiewicza za decyzję o wyróżnieniu akurat tej książki. Nie dlatego tylko, że ja ją napisałem, ale traktuję tę nagrodę przede wszystkim jako wyraz uznania dla problemu, z którym ta książka próbuje się zmagać. Tutaj pan profesor Urbanowski powiedział w laudacji już na ten temat, powiedział też bardzo wiele miłych, pochwalnych ocen na mój temat. Bardzo serdecznie za nie dziękuję, ale dziękuję przede wszystkim właśnie za dostrzeżenie wagi samego problemu, samego zagadnienia, dla którego ta książka została właściwie napisana.
Chodzi mi o pytanie i o problem, czym jest polska tożsamość i jaką ona ma przyszłość, biorąc pod uwagę to, jakie budują ją źródła. Jak zostało już powiedziane, moja teza, moja idea, moje przekonanie jest takie, że nie da się zrozumieć polskiej tożsamości bez fundamentalnego, zasadniczego cywilizacyjnie i historycznie podziału, ale jednocześnie łącznika w historii i kulturze Europy pomiędzy północą i południem. Polska od wieków, jako jeden z najstarszych historycznie europejskich narodów, uczestniczy i tworzy w historii tego podziału i tego łącznika. Ale chodzi też o to, żeby mieć świadomość tego, że ta kwestia szczególnie dzisiaj staje się także polem pewnej kluczowej, zasadniczej, rozstrzygającej bitwy, na której toczy się europejska wojna kulturowa. Dlatego, że ten podział, i to dotyczy w związku z tym też naszej tożsamości w sposób bezpośredni, ten podział jest, jest coraz częściej kwestionowany. Kwestionowany dlatego, że kwestionowane są źródła, które leżą u podstaw tego podziału, ponieważ podział na północ i południe, które między innymi wyrażane było w europejskiej kulturze i historii poprzez wiele różnych form europejskiego renesansu. Oczywiście my myślimy głównie o tym największym, ale przecież w historii europejskiej mieliśmy do czynienia z wieloma postaciami europejskiego renesansu. A ten, te renesanse odnosiły nas właśnie do zobowiązania naszego wobec owych źródeł. Określały naszą tożsamość w odniesieniu do naszego zobowiązania wobec tych źródeł. Przypominały nam o tym, że w świecie współczesnym jesteśmy tylko tym, co jesteśmy w stanie o sobie samych odczytać właśnie z tych źródeł. I jak powiedziałem, to staje się coraz bardziej kwestią pewnej kulturowej wojny, która toczy się w Europie, której celem jest również zakwestionowanie sensu owych źródeł, a więc również sensu tego, w jaki sposób byśmy mieli rozumieć naszą europejską, a także naszą polską tożsamość. Ta idea renesansu, zwrócenia naszej uwagi do tych źródeł naszej tożsamości, którą ja głównie rozumiem jako schrystianizowane Romanitas. Ta idea, która tak naprawdę oznacza dosyć wąską, ale być może jedyną ścieżkę duchowego odnawiania się Europy, a także naszego polskiego bycia w Europie, ona jest kwestionowana przede wszystkim od dwóch stuleci przynajmniej przez rewolucję i przez różnego rodzaju ideologie, które próbują zaproponować nam zupełnie nową wizję człowieka. I dzisiaj nie jest inaczej. Dzisiaj tak samo jesteśmy na tym polu bitwy. Być może my, Polacy, jesteśmy tak naprawdę w samym centrum tego pola bitwy i dlatego jestem wdzięczny za tą nagrodę i za tą decyzję, ponieważ rozumiem ją przede wszystkim właśnie jako uznanie wagi tego problemu i przypomnienie wagi tego problemu nam dzisiaj. Jak Państwo widzicie, ta książka, oczywiście ona jest o historii, ona jest o tożsamości, ona jest o wydarzeniach i postaciach, które miały miejsce kiedyś w przeszłości i które ja wybrałem jako istotne dla mojej opowieści. Można pewnie było dokonać innego wyboru, ale ta książka tak naprawdę nie jest o historii, tylko ona jest przede wszystkim o przyszłości. Ona jest o tym, czy będziemy w przyszłości i jacy będziemy w przyszłości. Chcę w związku z tym powiedzieć jedną rzecz. Otóż myślę, że są ludzie, i pewnie nie jest ich wcale tak mało, którzy są przekonani o tym, że przyszłość świata może leżeć wyłącznie poza nami, że ona może być tylko i wyłącznie gdzieś na zewnątrz, poza Polską, poza tym miejscem, w którym wspólnie żyjemy. Jak powiedziałem, tych ludzi pewnie nie jest mało. Niektórzy z nich otrzymują najwyższe światowe laury i próbują nas uczyć tego, że przyszłość świata może być wyłącznie gdzieś na zewnątrz i że w związku z tym nasza uwaga i nasze zobowiązania powinny być skierowane właśnie tam gdzieś poza nami. Ta książka powstała z idei przekonania, które jest całkowicie odwrotne do tego przekonania. Mianowicie powstała z idei przekonania o tym, że przyszłość świata dla nas istnieje tylko tutaj i nigdzie indziej. Przyszłość świata dla nas istnieje między nami, w tym miejscu, w którym żyjemy razem, w naszym kraju, w naszej tożsamości i w naszym zobowiązaniu do źródeł naszej wspólnej tożsamości właśnie. I w tym sensie, jak powiedziałem, jest to książka o przyszłości.
Proszę mi pozwolić na koniec jeszcze zrobić jedną osobistą uwagę, dlatego że ta nagroda ma również dla mnie bardzo ważne osobiste znaczenie, osobisty wymiar. Parę lat temu, w dwa tysiące dwunastym roku, laureatem tej nagrody został mój przyjaciel Tomasz Merta. Ja Tomasza Mertę znałem, znaliśmy się, byliśmy przyjaciółmi od studiów. Bardzo często żeśmy dyskutowali ze sobą razem właśnie o tych sprawach, o których ta książka dotyczy. O, to, o polskiej tożsamości, czym jest polska historia, w jaki sposób Polacy mogą się odnaleźć w świecie, który się tak dramatycznie wokół nich zmienia. To były lata dziewięćdziesiąte i później. Nasza przyjaźń trwała cały czas, aż do tragicznej śmierci Tomka w dwa tysiące dziesiątym roku. Ta książka jest w jakimś stopniu na pewno owocem tych naszych debat i naszych rozmów, także tych, których prowadziliśmy razem w szerszym gronie. Razem z Tomkiem byliśmy członkami klubu, Warszawskiego Klubu Krytyki Politycznej. Proszę nie mylić tego z krytyką polityczną, bardzo proszę, do którego także należeli inni wspaniali ludzie, z którymi mam prawdziwe szczęście przebywać i rozmawiać bardzo często. Tutaj na sali siedzi Darek Gawin, chciałem go bardzo serdecznie pozdrowić. Także chciałem pozdrowić Dariusza Karłowicza. To są ludzie, z którymi później żeśmy stworzyli teologię polityczną. I ta książka też w jakiś sposób jest manifestem tego środowiska i dlatego chciałem powiedzieć, że bardzo dziękuję za tę nagrodę również dlatego, że ona jest dla mnie uznaniem siły pewnej ciągłości środowiska i uznaniem jego znaczenia dla polskiego życia intelektualnego i dla polskiej kultury. Na koniec chciałem podziękować osobie, która jest mi najbliższa. Chciałem podziękować Ani, ale to nie będą takie zwykłe podziękowania, jak się w takich sytuacjach robi, czyli że wspierała mnie i była cierpliwa i znosiła różnego rodzaju moje humory związane z pisaniem tej książki. Chciałem jej podziękować za nasze rozmowy, za to, że mogliśmy ze sobą rozmawiać o współczesnej Polsce, o tym, jacy są współcześni Polacy, jaką wspólnota polskich, Polska może mieć w tych zmieniających się czasach. Ta książka też jest wynikiem tych naszych rozmów, za które bardzo Ci dziękuję. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę, za cierpliwość i za nagrodę.